Dzień dobry kochani, witajcie w 16 czy 17? Ja już powiem wam szczerze, zgubiłem się, który to jest dzień polowania na legendarne, galariańskie legendarne ptaki Articuno, Moltres i Zapdos. Dzisiaj kolejna szansa, a odcinek zaczynamy od, moi drodzy, oczywiście odpalamy Daily Adventure Incense'a, ale odcinek zaczynamy od Shiny Venipede. <laughs> No dosłownie powiem wam, tutaj był, tu albo tutaj, tutaj chyba, bo tutaj przyszedłem. Masakra. <laughs> No mówię, kurczę, szkoda, że nie robiliśmy tego tutaj Daily Adventure Incense'a właśnie. O, policja jedzie, policja jedzie. Mamy tutaj na parkingu <laughs> z telefonami dwoma. Spoko, dobra. Siedzi Yanma, więc pamiętajcie, łapeczka w górę, subik, dzwoneczek, żeby być oczywiście na bieżąco i żebyście nie przegapili tego dnia, w którym w końcu spotkam jakiegoś jednego ptaka, który zapewne mi ucieknie, nie? Dzisiaj zaczynamy troszeczkę od innej strony. Dobra, ja tu gadu gadu, zamiast odświeżać sobie mapkę. Cyk, powinien usiąść, jest, siedzi. Dobra, pojawił się przed minutą, w sensie no nie minęło 2 razy po 30 sekund, także jest w miarę dobre tempo. Teraz tylko musimy sprawdzić, czy nas tutaj policja nie zajeżdża od tyłu. Nie, stanęli. Dobra. Możemy przejść, spoczko. Dobra, i także dwa Pokemony. O, powiem wam, o, Pansear. To mi jeszcze brakuje shiny. Znaczy nie, przepraszam, Pansage. To mi brakuje shiny. Tego jeszcze shiniaczka nie mam. Oczywiście, no bo w Sapporo mnie nie było. Ale kochani, ten Pansage siedzi. Co ja chciałem wam powiedzieć? Zapomniałem. Aha, że dzisiaj idziemy od drugiej strony. Próbujemy iść od drugiej strony. Znowu jest troszeczkę późno, więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Pewnie jak wejdziemy w las, to będzie troszeczkę ciemniej, ale co zrobić? Takie są warunki. Wurmple. Jutro w ogóle jest Community Day. W sensie, jak wy to oglądacie, to już dzisiaj. A ja nawet nie jestem przygotowany. Szczerze myślałem, że jest w niedzielę to Community Day. Tak sobie wiecie, montowałem odcinki wszystkie i w ogóle, a tutaj cyk, Community Day nagle. Mówię tak, aha, <laughs> spoko. No ale no co zrobić? Damy radę. Na pewno sobie troszeczkę Stardusta nałapiemy, bo ostatnio tego Stardusta troszeczkę wydałem, bo robię PvP i oczywiście będę starał się zrobić, wbić legendę, nie? Wbić rank Legend, ale to zobaczymy, czy to się uda.
Dewpider nie może być shiny jeszcze. Na pewno będę starał się. W ogóle mamy ten Go Battle, dużo walk podczas tych naszych championshipów, które są w przyszłym tygodniu. Ja niestety nie mogę się na nie wybrać, chociaż bym chciał, ale no niestety inne obowiązki oczywiście wzywają, więc się tam nie wybieramy, ale ten Pikachu, powiem wam, jest bardzo, bardzo ładny. Dobra, mamy Tediursę. Czy dzisiaj w ogóle będzie shiny jakiś? Mam nadzieję, że dzisiaj może jakiegoś shiniaka złapiemy. Chociaż szczerze, jak już złapaliśmy Venipedę dosłownie przed chwilą, to raczej już shiniaczek nie wpadnie. Oszczędzam trochę kulek, bo jutro z pewnością będę bijał więcej Stardusta, więc nie łapię wszystkiego i po prostu tylko robię shiny checki tych rzeczy, które są tutaj obok mnie. Kolejny Pansage. Nie jest shiny. Mógłby być shiny, bym miał to z głowy. Nie? No ale no, co zrobić? Panpura trafiłem, nie? Ale przy pogodzie sunny, w ogóle dzisiaj się nie spodziewałem, że będzie sunny, tak jak wam mówiłem, miało być deszczowo. No kurczę, panie Pansage, złap się, bo tutaj kolejne Pokemony czekają na złapanie, albo jakiś, no, chciałem powiedzieć legendarny, ale Wurmple to oczywiście nie jest legendarny Pokemon. No jutro na pewno będę oszczędzał kulki, znaczy w sensie na jutro, dlatego właśnie nie łapię wszystkiego. Nie mam ich zbyt dużo. Generalnie no Warszawka to było co innego, więc troszeczkę poczuję ten wasz, niektórych oczywiście osób, smak tego, że no nie mieszka się w centrum jakiegoś dużego miasta i ma się dostęp do dużej ilości pokestopów, nie? Ale nie narzekam. Jest, wiecie, jest fajnie, więc generalnie spoczko. Dobra, zbliżamy się do lasu. O dziwo, komary jeszcze mnie nie jedzą, więc jest dobrze. Zaraz powinien mi Go Plus ładnie... Pansear! Nie shiny. Go Plus powinien mi zakręcić tamtym stopem. Mam taką nadzieję. I na pewno już jest czas na następnego Pokemona i to jest kolejny Weedle. Moi drodzy. Kolejny Weedle. I coś jedzie. Jedź szybciej. Jedź szybciej. Z drugiej strony nic nie jedzie. Hop.
Dobra, i jesteśmy na drugiej stronie. A właśnie, Fast Catch Trick. Przez to, że jest Community Day, to pewnie dzień później wleci ten odcinek, jak robić Fast Catch Tricka. W sensie, jak robić szybkie łapanie. O, grubinek. To ja bardzo chcę. Przygarnę ładnie na pineapki. I żeby to szybko złapać, rzucimy no, skubaniec. 3 ultrabole na niego zużyłem. Pineco nie jest shiny. Kolejny nasz Pokémon z Daily Adventure Incense. Czemu one, kurczę, tak atakują? Masakra, masakra. No dobra, no to już... No niestety nic nie zrobimy. Jestem ciemny, moi drodzy. Czy tu jest nest machopów? Dobra, machopiki mi się przydadzą. Bo to jest oczywiście Trade Evolve. Także cyk. Złapany. Kolejny Pokémon Wurmple. Ja nie wiem, ja powiem wam szczerze, no jeśli to jest 16 dzień mojej walki, albo 17, teraz już nie wiem, ja już powiem wam szczerze, się zgubiłem. Dzień w dzień chodzę i oczywiście na łapie 25 Pokémonów plus i nadal jeszcze nie spotkałem żadnego legendarnego galariańskiego ptaka. No to jest, wam powiem, masakra. Nawet jak jeszcze wtedy Bugout Event się nie rozpoczął, bo tak jak wam mówiłem oczywiście wcześniej, że no prawdopodobnie te Pokemony z eventu troszeczkę przytłoczą nasze spawny, więc no ale też nie wiadomo od czego to zależy, nie? Czy jesteśmy w mieście, czy jesteśmy na wsi. Jajeczko szybko. Bonsly, nie shiny, nie setka. Także no jak widzicie, jesteśmy już blisko naszego wykluwania. 665, wysoki, z biustem. Mam nadzieję, że usiadł. Usiadł. Nice. Dobra, Cherrim. To będzie problem, jeżeli ma wysokie CP. Ojej. Dobra, więc mam nadzieję, że nic się pod nim nie zrespi, bo no, wiedziałem, że to się na pewno nie złapie. Ale już czas oczywiście na odświeżanie, żeby zobaczyć następnego Pokemona. Jest Pansage bądź Shiny. Ciekawe w ogóle, czy jest większa szansa na to, żeby był Shiny Pokémon z tego Daily Adventure Incense'a. Ale chyba nie, chyba nie, bo już oczywiście mieliśmy no przez te 15 dni złapaliśmy ile? Dwa Shiny? Coś takiego, nie? Z tego co pamiętam. Electrike to był i coś jeszcze, ale nie mogę sobie przypomnieć. Armaldo, no coś innego, coś ciekawszego na pewno.
Tak mówię w pierwszym momencie, że to jest kurde Garchomp. <laughs> Ale nie, to Armaldo. Więc mam nadzieję, że szybko usiądzie. 2, 3 siedzi. Nice, więc oczywiście fast card trick. Ten Caterpie się nie złapał. O dziwo. No i kolejnego Ultra Balla zmarnowałem. Masakra. A czy w ogóle Go Plus mi zakręcił tamtym stopem? Nie zakręcił. Mam nadzieję, że mi zakręci tym. O, właśnie. Uff, matko, ale mi serce zabiło. <laughs> A wy nie widzicie mojej twarzy. <laughs> Masakra. Kurczę, Talonflame z Daily Adventure Incense'a. Nie, no normalnie. Kurczę, no już myślałem, że to jest coś innego. Mówię, kurde, taki duży. No ale nie no, Moltres oczywiście zupełnie inaczej wygląda. Więc no dobra, sprawdźmy sobie, czy on się złapał. Złapał się, nice. Chociaż było blisko. Dobra, nie wiem po co to sprawdzam, bo przecież Pikipek nie może być shiny. No ale dobra, jest ptak. No i wykrakałem. Myślałem, że będzie kolejny ptak. A tu jednak legendarny Wurmple. Masakra. O, kolejny grubinek. To oczywiście na pineapka. Dobra, chwilę będziecie moją twarz widzieć. Siemaneczko, kochani. Także pamiętajcie, jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzach, łapeczka w górę, jeżeli podoba wam się ten odcinek. Daily oczywiście będę prowadził dalej, jeżeli oczywiście chcecie, chyba że wam się już, nie wiem, o, światło się włączyło. Jeżeli oczywiście chcecie, żebym to robił dalej. I dojdziemy może do studni? <laughs> Nie no, żartuję, jakbyśmy doszli do studni, to tak powiem wam szczerze, nie wiem, czy ja wytrzymam 100 dni daily. To już chyba te ostatnie miniaturki będą takie, wiecie, twarz taka zmęczona <laughs> na maksa. Nie no, bez kitu. Masakra. Dobra, może powinienem troszeczkę przyspieszyć. Kolejny Pansage. I nie jest shiny. Panie, ty już jesteś czwarty albo piąty podczas tego Daily Adventure Incense'a. Raz, dwa. Oj, dobra, czekajcie, wrzucimy sobie tą ostatnią dwójeczkę. Może nam się jeszcze uda coś wykluć dzisiaj. Żeby oczywiście... Pansage się złapał? Czemu on jeszcze nie zniknął? Złapał się. Hello? Hello? No, także no... Będzie na pewno odcinek z wykluwania. W ogóle jakie są bonusy podczas tego Community Day? Ale chyba nic z jajkami, więc jajek pewnie nie będę się w ogóle skupiał na jajkach, żeby po prostu... Czy tam był Shelmet? Kurczę. Shelmeta nie mam shiny, nie trafiłem go podczas GoFestu. Trafiłem oczywiście Karablasty i wszystkie inne rzeczy, ale nie Shelmeta. No trudno. Na pewno no, jest duża szansa na to, żeby złapać jakiegoś shiniaczka podczas tego eventu, Bugout eventu.
Co tu mamy? Jupiter. To już drugi chyba. Masakra. W ogóle szkoda, znaczy szkoda. Fajnie by było, jakby te Pokemony były tak posegregowane ilością, nie? Na koniec, jak widzimy tą naszą tabelkę. Co złapaliśmy? Jakie Pokemony? Dobra, Jupiter się złapał. To by, żeby tak na przykład zobaczyć, ile tych Pokemonów, wiecie, nie? 6 Pansage'ów, 4 Weedle, 3 takie, nie? Wiadomo, że to jest w kolejności łapania. W ogóle śmiesznie, że to zachowuje taką tą. No ale to pewnie z journala szczytuje po prostu i tyle, nie? Ale tak jak mówiłem też wcześniej, ostatnio rozmawialiśmy, nie wiem, czy to wam mówiłem, ale ostatnio rozmawiałem, że fajnie by było, jakby te Pokemony miały ten swój tag na dole pod swoim Pokemonem, znaczy pod złapaniem, że to jest Pokemon z Daily Adventure Incense'a, więc kolejna by była taka rzecz, wiecie. Kolejny bajer. Deino. Deino z Daily Adventure Incense'a. Szok. Jestem w szoku. <laughs> Bez kitu. I zmarnowałem na niego Great Balla. Masakra. Dobra, siedzi. Dupiderka złapię sobie. Chociaż nie wiem, czy ja potrzebuję jeszcze XL-ki do niego. No ale dobra, jak już wszedłem w niego, to rzucę jedną kulkę. Także Deino. Kurczę. Deino z Daily Adventure Incense'a. Dobra, może jeszcze 3 Pokemony złapiemy. Mam taką nadzieję. Parasik. Parasika w ogóle nie widziałem. Chyba na dziko, powiem wam szczerze. Tylko widziałem go na rajdach. Excelencior. Czy on usiadł? Usiadł. Więc Paras na pewno... W ogóle sprawdźmy. No, nie ma, nie ma. A nawet jest boost, nie? Na niego. Także w ogóle no jestem... Na pewno Paras będzie takim rzadszym shiny, ale no większość z was pewnie go już oczywiście ma. Ja nawet nie pamiętam, jak on wygląda shiny. Ledyba. Ledyba. Przedostatni Pokémon z Daily Adventure Incense'a, chociaż... No nie, raczej nie. Raczej ten tutaj, który będzie, to będzie już ostatni Pokémon z Daily Adventure Incense. Dobra, sprawdźmy sobie, czy ten Torchic jest shiny, nie jest shiny. Great Ball 1, jak usiądzie, to usiądzie, jak nie, to nie. Dobra, i 20 sekund zostało. Pido. Nie, to Starly, przepraszam, <laughs> pomyliły mi się Pokemony. Dobra, sprawdźmy tego Pansage'a. Czy jest shiny? Nie jest shiny. No i kurczę, niestety, moi drodzy, ale no na koniec będę ciemny. Będziemy ciemni na koniec. Trudno. Dobra, sprawdźmy jeszcze Uperka. Nie jest shiny. I 25 Pokemonów.
To powiem wam, jakoś coś ostatnio słabo mi idzie, nie? Jeśli chodzi o kacze. Dobra, teraz nie wiem, jak do was się tutaj ustawić, żebyście mnie widzieli jak najlepiej. No ale no podliczmy sobie. No mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery Wurmple. Raz, dwa, trzy, cztery Pansage. Raz, dwa Weedle. No i tu w środku Talonflame, Armaldo. To były takie rzadsze poksy. No ale poza tym, no nic szczególnego, nie? Masakra. Dobra, chyba tutaj jestem troszeczkę jaśniejszy. Także kochani, jeżeli podobał wam się ten odcinek, kolejny, bez niestety legendarnych galariańskich ptaków, dajcie no troszeczkę mi otuchy w komentarzach, <laughs> żebym no nie poddawał się. Mam nadzieję, że w końcu uda się spotkać tego legendarnego galariańskiego Articuno, Zapdosa albo Moltresa. Dajcie znać w komentarzach, czy wy złapaliście. No i żeby mnie jakoś wesprzeć, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy z Community Day, czy z czego, ale no jeżeli oczywiście będziecie subskrybować, mieli dzwoneczek wciśnięty, to na pewno powiadomienie o odcinku dostaniecie. Jeżeli nie widzieliście odcinka, który zmieni nasze życie w Pokémon GO, też go zobaczcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.